Należy powiedzieć, że rynek e-commerce w ostatnich miesiącach, a tak naprawdę już ponad roku, bardzo dynamicznie się rozwija i to, co zaobserwowaliśmy na początku wybuchu pandemii, czyli bardzo gwałtowne wzrosty w przypadku sprzedaży wielu kategorii, w ostatnich miesiącach obserwujemy delikatny spadek tej dynamiki. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że konsumenci, nie mając tak naprawdę wyboru, zaczęli wybierać sklepy online, zaczęli kupować w sklepach online. Były to zarówno osoby, które do tego czasu nie miały doświadczeń w tego typu zakupach, ale też i shoperzy, którzy już kupowali, natomiast zaczęli sięgać po kolejne kategorie. Także tutaj obserwujemy taką sytuację, że konsumenci po prostu coraz częściej i coraz więcej kupują w sklepach online, natomiast ta dynamika, dynamika w ostatnich miesiącach no, lekko wyhamowała. Należy powiedzieć, że no nie możemy się już spodziewać tego powrotu do takich gwałtownych wzrostów, które były na początku dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście o ile nie wróci nam znowu pandemia i lockdown, natomiast no, rynek e-commerce zdecydowanie jest na fali wzrostowej. Kiedy popatrzymy sobie na poszczególne kategorie, to widzimy, że po pierwsze rośnie ich penetracja, czyli liczba osób, która w ogóle sięga po te kategorie i kupuje je online. I myślę, że takim dobrym przykładem, który nam ilustruje, jak bardzo ten, ten rynek dynamicznie nam urósł, jest kategoria produktów spożywczych. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym zbadaliśmy penetrację tej kategorii, było to aż, była to dynamika rzędu sześćdziesięciu siedmiu procent, czyli generalnie rok do roku ta penetracja wzrosła nam aż o sześćdziesiąt siedem procent. Jest to ogromny wzrost. Oczywiście należy pamiętać, że nadal w, po produkty spożywcze w e-commerce sięga tylko około jedna trzecia konsumentów. Natomiast no jest to, są to imponujące liczby. Ten, ten wzrost sześćdziesięcioprocentowy rok do roku jest naprawdę imponujący. W roku dwa tysiące dwudziestym było to około trzynastu, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym w stosunku do dwa tysiące dwudziestego było to około trzynastu procent. Także widzimy, że, że wyhamowuje znacznie to tempo, tempo ym, wzrostu. I, i należy się spodziewać, że do tej dynamiki już nie wrócimy, natomiast wracamy do tego punktu trochę wyjścia, to znaczy ten rynek będzie nam rósł około dziesięć procent rocznie, czyli należy powiedzieć, że jest to też istotny wzrost, natomiast no to już nie będzie kilkadziesiąt procent rocznie. Po prostu no to była sytuacja wyjątkowa, okres wyjątkowy, dlatego też tak rynek e-commerce się zachowywał. Teraz wracamy do tych wzrostów dwucyfrowych, natomiast w okolicy kilkunastu procent. I tak najprawdopodobniej będą też wyglądały lata kolejne.